Dwa lata później jego rdzeń kręgowy zaczął obumierać. Brał popularne suplementy na odporność. To miało go chronić. To nie był zwykły upadek. To nie było pechowo na schodach. To nie był wiek. To była degeneracja rdzenia kręgowego, taka, która potrafi udawać inne choroby. Najgorsze? Na początku wszystko wyglądało logicznie. Złamanie biodra, historia operacji bariatrycznej, drobne objawy neurologiczne, makrocytoza w badaniach krwi. Pierwsza myśl, niedobór B dwanaście. Problem w tym, że to nie była B dwanaście, to była miedź i to, co ją zabrało, stało w aptece na półce, obok słodkich suplementów. Cofnijmy się. Pięćdziesięciopięciolatek trafia na S O R z potwornym bólem biodra. Znaleziono go na klatce schodowej. Ponoć spadł. Ale w takich historiach pytanie brzmi zawsze tak samo. Dlaczego spadł? Córka mówi pielęgniarce coś, co wybija ten przypadek z rutyny. Od miesięcy chodził inaczej. Nie zataczał się, nie miał zawrotów, nie wyglądał na pijanego. Po prostu poruszał się dziwnie, sztywniej, jakby nogi miały własny rytm, jakby mózg musiał chwilę policzyć, czy noga wykona polecenie. Córka pamięta dźwięk z klatki, głuchy, ciężki łomot, a potem krzyk: pomocy, nie mogę wstać. Gdy dobiegła, zobaczyła ojca na podłodze. Ręce pracowały, tułów jakoś współpracował, ale nogi jakby spóźnione. To nie wyglądało jak zwykłe potknięcie. Mężczyzna nigdy nie był człowiekiem od badań i kontroli. Jako dziecko był większy od rówieśników. Szybko nauczył się jednej rzeczy. Jedzenie uspokaja. Wstyd – jedzenie. Złość – jedzenie. Samotność – jedzenie. Z czasem to był mechanizm przetrwania. W dorosłości przyszły konsekwencje. Cukrzyca i dna moczanowa. A potem coś gorszego od bólu – utrata czucia. Pewnego dnia wszedł na coś ostrego, skaleczył stopę, nie poczuł nic. Zorientował się dopiero pod prysznicem, gdy zobaczył krew. I wtedy dotarło do niego. Moje ciało przestało mnie ostrzegać. Postanowił, że coś zmieni. Lekarz proponował klasykę. Leki, kontrola, konsekwencja. Pacjent tego nie lubił, nie chciał być pacjentem. Zaczął czytać w internecie i znalazł rozwiązanie, które brzmiało jak reset. Bypass żołądka. Zabieg zadziałał, schudł. Cukry się poprawiły. Poczuł się, jakby wygrał. Lekarze ostrzegali, po bypassie łatwo o niedobory witamin i minerałów. Trzeba kontrolować i suplementować rozsądnie. Mężczyzna przytaknął i przestał o tym myśleć. Szybki sukces potrafi dać złudzenie, że jesteś niezniszczalny. Dwa lata temu zachorował na grypę. Tę prawdziwą, gorączka, dreszcze, łamanie w kościach. Najcięższą od lat.
I wtedy złożył sobie obietnicę. Nigdy więcej. Zaczął oglądać filmy o odporności. Czytać fora, wchodzić w grupy, wszędzie powtarzało się to samo. Cynk i witamina C. Naturalne, bezpieczne, podstawowe. I zdanie, które utkwiło mu w głowie jak gwarancja, nie da się przedawkować, bo to wodnorozpuszczalne. Skoro nadmiar wychodzi z moczem, gdzie ryzyko? Poszedł do apteki, kupił suplementy, potem więcej, potem na zapas. Wybrał słodkie formy, bo nie wyglądały jak lek. Wyglądały jak nagroda. Najpierw brał zalecaną porcję. Potem drapanie w gardle, dodatkowo. Ktoś kaszlał w pracy, dodatkowo. Zimno na dworze, profilaktycznie. W jego głowie nie zaszkodzi, tylko pomoże. Aż przestał liczyć. I wtedy pojawił się pierwszy moment, w którym ta historia robi się naprawdę niepokojąca. Czasem w aptece brakowało jego ulubionej marki, więc znalazł obejście. Krem do protez też bywa źródłem cynku. W jego głowie to było logiczne. Skoro jest do podniebienia, to bezpieczne. Gdy nie miał suplementów, uzupełniał cynk w ten sposób. To nie była już suplementacja, to był rytuał. Cztery miesiące przed upadkiem pojawiły się objawy. Nie takie jak cukrzycowe drętwienie. Przeciwnie, tysiące igieł, cały czas. Jakby dłonie i stopy paliły od środka. Do tego tracił smak. I pojawił się tępy ból boków brzucha. Córka zauważyła, że chodzi inaczej. Gdy pytała, denerwował się. Wolał wierzyć, że kontroluje sytuację, a suplementy dawały mu tę iluzję. Aż nadszedł dzień schodów. Nie upadł jak ktoś, kto się poślizgnął. Upadł jak ktoś, komu nagle zabrano równowagę od środka. Złamał biodro. Na sorze był przytomny. Kontakt logiczny zachowany. Złamanie biodra. Operujemy. Operacja przebiegła dobrze. Tylko że potem zaczęły wychodzić rzeczy, które nie pasowały. Makrocytoza. Odruchy w rękach zbyt żywe. Osłabienie siły. Problemy z czuciem w stopach, szczególnie wibracją. Mózg był ok, więc problem nie siedział w głowie. Siedział niżej, w rdzeniu. A gdy masz rdzeń plus makrocytozę plus bypass, wszystko prowadzi do jednej diagnozy. B dwanaście. Dostał zastrzyki B dwanaście. Objawy jakby lekko drgnęły. Pacjent poczuł ulgę, czyli to tylko witamina. Wypisali go. I wtedy historia skręca w najgorszą stronę. Usłyszał niedobór i zrozumiał po swojemu. Trzeba brać więcej. Wraca do domu, patrzy na półkę, cynk i witamina C. Szpitale są pełne zarazków, nie zachoruję teraz. Podwaja dawki. Kilka dni później córka widzi, że coś jest bardzo nie tak. Jest rozdrażniony. Potem ospały. A potem mówi nieskładnie, jakby myśli mu się rozjeżdżały. W końcu znajduje go na podłodze. Splątanego, przerażonego. Nie potrafi złożyć zdań. Znowu S O R.
Tym razem wyniki są jednoznaczne. Nerki się zamykają. W moczu kryształy szczawianu wapnia. Witamina C w megadawkach może zamieniać się w szczawiany. Szczawiany mogą tworzyć kryształy, a kryształy potrafią zniszczyć nerki. Ale to nadal nie tłumaczyło rdzenia. Neurolog widzi spastyczność i wygórowane odruchy. Wzorzec jak B dwanaście, tylko B dwanaście tym razem nie wygląda jak winny. Jeśli to nie B dwanaście, to co? M R I rdzenia sugeruje degenerację typową dla niedoborów. Lekarze pytają o używki, mężczyzna zaprzecza. I pada pytanie, które zmienia wszystko. Jakie suplementy pan bierze? Córka waha się. Wie, że ojciec nie ufa lekarzom. Wie, że będzie wściekły. Mówi półprawdę, trochę witamin. Lekarze drążą. I wtedy córka pęka. Mówi o setkach słodkich suplementów, o cynku, o witaminie C i o tym, że czasem ojciec zjadał krem do protez. W gabinecie zapada cisza, bo lekarze już wiedzą, gdzie szukać. Robią badanie, którego nikt nie robi bez powodu. Poziom miedzi, wynik niski. I wszystko zaczyna pasować. Nadmiar cynku potrafi zablokować wchłanianie miedzi. Organizm produkuje więcej białek, które wiążą metale. W tej pułapce miedź przegrywa, nie trafia do krwi, nie zasila układu nerwowego, a miedź jest mikroelementem, bez którego układ nerwowy potrafi się rozsypać. Jej niedobór daje obraz niemal identyczny jak ciężki niedobór B dwanaście, spastyczność, zaburzenia czucia, problemy z chodem i postępującą degenerację rdzenia. Dokładnie to, co rozwijało się u tego mężczyzny miesiącami. Najgorsza część? Gdy rdzeń degeneruje, część zmian może się cofnąć, ale część może zostać na zawsze. Wszystko zależy od czasu, a czas uciekł na błędnej diagnozie, półprawdzie i bezpiecznych witaminach. Leczenie brzmi banalnie. Odstawić cynk, przerwać źródło, uzupełnić miedź, leczyć nerki, rehabilitować. Ale to nie jest po tygodniu po sprawie. Pacjent musi uczyć się ciała na nowo. Córka patrzy na ojca i ma w sobie mieszankę ulgi i wściekłości. Ulgi, że w końcu wiedzą. Wściekłości, że to w ogóle się stało. Bo to nie był toksyczny metal, nie była egzotyczna trucizna, to były suplementy. Słodkie, łatwe, sprzedawane w formie, która wygląda jak coś, czego nie da się przedawkować. Ta historia nie jest o tym, żeby demonizować cynk czy witaminę C, ale czasem granica między lekarstwem a trucizną jest cieńsza niż myślisz.